Dzień dobry, w imieniu uczniów Szkoły z Charakterem mam przyjemność przywitać pana Grzegorza Tomasiaka, menadżera kultury związanego z opactwem cysterskim w Rudach. Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Rudy są takim magicznym miejscem, które jest niedaleko Gliwic. Kiedy po raz pierwszy poczuł pan niezwykłość tego miejsca?
Można powiedzieć, że z Rudami jestem związany od samego początku, czyli tu się wychowałem. Od najmłodszych lat chodziłem tutaj do szkoły. Pierwsze moje właściwie kroki to właśnie były zmierzone w pocysterski zespół klasztorno-pałacowy. Tam można by powiedzieć, że się wychowałem, bo przez to, jak ten obiekt wyglądał, nie? Ale myślę, że za moment do tego też dojdziemy. Więc można powiedzieć, że jestem związany Rudami od samego początku, czyli od ponad 30 lat.
Dla każdego, kto przybywa, takim zasadniczym punktem odniesienia dla opactwa pozostaje kościół pocysterski. No i tak jak pan wspomniał, do tego kościoła przylega dawne opactwo, które z racji na swoją historię i złożoność historii tego miasta potem po likwidacji, po kasacie cystersów tutaj na terenach Śląska zostaje przejęte w formę pałacową przez osoby świeckie. Ta historia jest historią i kultury religijnej, i kultury świeckiej Śląska. Jak pan ją poznawał, to które elementy pana na początku zaczęły fascynować?
No to przede wszystkim ten aspekt historyczny tego założenia kompleksu klasztornego. Więc myślę, że to jest tutaj kluczowe. Historia tego miejsca, ten duch, ta forma, wręcz można by powiedzieć, okalająca w tej dolinie tego ducha. Jak wiemy, cystersi nie byle jakiego też powodu tutaj przybyli na tę ziemię. Mieli przede wszystkim i też byli na tamty czas, XIII wiek, prekursorami. Ich też uważano za zjednoczenie Europy pod względem ekonomicznym, gospodarczym i duchowym. To w ogóle pod tym względem było coś nowatorskiego na tamty czas i przez najdłuższe właściwie dzieje tej miejscowości to prężnie się rozwijało. Więc tutaj bym głównie ten aspekt na te trzy czynniki, które tak scalają całość i można by, podsumowując już na tym etapie, to w taki sposób zjednać.
Z Rud, udając się w kierunku kaplicy poprzez las, kaplicy Świętej Magdaleny, dawniej prowadziła droga jeszcze bardziej w kierunku północnym, w kierunku kolejnego opactwa Jemielnicy. Jak ten układ opactw właśnie kształtował się na terenie Śląska i jak, poznając Rudy, ta droga, taka, która przebiega właśnie poprzez Śląsk także i ziemię opolską, poprzez ten Śląsk, który bardziej rozumiemy jako Górny Śląsk, potem Śląsk Opolski, idąc w kierunku Jemielnicy mijamy Toszek, mijamy Centawę. Jak te wszystkie miejsca na tym szlaku cysterskim się układały w poznawaniu tej historii cystersów dla Pana?
Jeśli chodzi o tą lokację Jemielnicy, to musimy się jeszcze cofnąć przed Rudami właściwie, do Jędrzejowa, obecnie archiopactwo. To w momencie, kiedy cystersi tu przybyli do Rud, to niespełna na tamten czas, niespełna 30 lat później powstała filia właśnie w Jemielnicy, która była w bardzo też dobry sposób uposażona poprzez bibliotekę, bo takie też były odgórne przepisy związane z tym, aby w sposób bardzo szybki edukacja na tamtych terenach również Opolszczyzny zaistniała. Jak wiemy, cystersi poprzez to, że bardzo szybko na tamty czas się rozwijali, to również przy klasztorach powstawały liczne szkoły. I też już tutaj mogę wspomnieć rok 1744, kiedy tu właśnie na ziemiach śląskich powstała pierwsza szkoła, którą założyciele właściwie byli cystersi.
Tak jak Pan wspomniał, przy tej działalności edukacyjnej, a wcześniej przy tej działalności klasztornej, duchowej, ważnym miejscem była biblioteka. Czy my na terenie tego zespołu poklasztornego, popałacowego w Rudach możemy wskazać miejsce, gdzie kiedyś znajdowała się biblioteka klasztorna, jakie ona miała woluminy, co się z tymi książkami później działo?
Na stan inwentarzu z 1810 roku to była jedna z najliczniejszych bibliotek, blisko licząca 12 tysięcy woluminów. No to był ogromny właściwie zbiór, księgozbiór. Ta biblioteka nie tylko była do wglądu ojców braci cystersów, a właśnie przyklasztornych szkół, więc tutaj to było też bardzo istotne. Czy dzisiaj możemy na terenie obiektu pocysterskiego wskazać rzeczywiste miejsce, lokację? Jest to trudne do określenia, bo to mieściło się na piętrze i tak na dobrą sprawę bardzo znikoma ilość zachowała się tego księgozbioru. Ze względu na kasatę w 1810 roku duża część po prostu została rozproszona tutaj po okolicznych wioskach. Najcenniejsze zbiory tej biblioteki powędrowały do Wrocławia.
A czy jest jakaś cień szansy, czy możliwość, że w zbiorach bibliotek wrocławskich, czy to uniwersyteckich, czy kościelnych, katedralnych, znajdują się jeszcze książki, woluminy sygnowane właśnie jako biblioteka w Rudach, biblioteka cysterska?
Tak, są w Bibliotece Uniwersytetu Wrocławskiego, ale to można na palcach jednej ręki właściwie wymienić. I można powiedzieć, tutaj już nie powrócą, bo nie mamy właścicieli czy zakonników, ojców cystersów, więc tamte w zbiorach one po dzień dzisiejszy są. One oczywiście są ogólnodostępne, część z nich jest również zdigitalizowana, więc można również poprzez sygnaturki do tych ksiąg również dojść. W głównej mierze to korzystają naukowcy młodzi, którzy też piszą na temat Rud, więc tam też odsyłamy.
Tak jak pan powiedział, kasata następuje w roku 1810. Nasi uczniowie, przeglądając jakikolwiek podręcznik historyczny czy jakiekolwiek kalendarium, będą wiedzieć, że na ten rok przypadają czasy napoleońskie, czasy wojen napoleońskich. I spacerując po kompleksie parkowym z kolei w Rudach, no trudno nie spotkać pomnika, czy tej pozostałości po tym pomniku związanym z żołnierzami właśnie francuskimi z okresu wojny napoleońskiej. I jakby pan mógł nam opowiedzieć o tej części, która okala dawny klasztor i dawny pałac, o tym kompleksie parkowym, bo tam wiele niezwykłych zdarzeń miało miejsce, włącznie w roku 1919 z katastrofą lotniczą.
Zgadza się. No, jest to dosyć obszerny temat do omawiania. Sam kompleks klasztorno-pałacowy okala park, taki można byśmy dzisiaj określić w stylu angielskim, przebudowaną właściwie na taką potrzebę po 1860 roku, na początku XX wieku, wielokrotnie ten w stylu angielskim zaprezentowano. Ten park przyklasztorny, który kryje sobie wiele też tajemnic, takich również związanych właśnie z rodziną książęcą. Dosyć też ciekawa sprawa, w momencie kiedy tutaj ród von Ratibor przebywał na tym pocysterskim zespole klasztorno-pałacowym, byli gospodarzami, to w momencie kiedy wychodzili do parku, był zawieszany maszt i biała flaga. To był ewidentny symbol, znaczenie dla mieszkańców, aby nikt inny poza tej rodziny tam w tym parku się nie przemieszczał. To była też ciekawa sprawa dzisiaj nie do przyjęcia. Właściwie jakbyśmy popatrzyli, nie? Park ogólnodostępny, każdy sobie chodzi kiedy chce i wychodzi. No a całkiem można by powiedzieć, że dawniej takich możliwości wręcz nie było, aby można było swobodnie sobie przejść po tej części parkowej. Dzisiaj na szczęście mamy inaczej. Jest również ten szczątki właściwie tego pomnika bitew napoleońskich, ofiar właściwie. On został właściwie zdemontowany tuż po wojnie, kiedy ówczesnym władzom to się nie podobało, że coś obcego jest upamiętnione na tym terenie, więc tylko pewne elementy zostały rozebrane i takie na przykład część elementów nawet znajduje się tutaj w centrum Rud. Nie będę wskazywał palcem, żeby po prostu nie tworzyć tutaj jakichś nietypowych pielgrzymek. No ale fakt jest taki, że ten park jest też połączony z tutaj ogromną ilością lasów państwowych, właściwie w której są całkiem też niedawna liczne trasy rowerowe, które można przez mile wolny czas spędzić w sposób rekreacyjny, z również ścieżkami dydaktycznymi. A więc tutaj mile wolny czas można spędzić nie tylko w centrum Rud, ale również poza nim obszarem, czego świadectwem w okresie letnim jest bardzo duża liczba turystów przyjezdnych w część Górnego Śląska, która tutaj przybywa, aby spędzić mile wolny czas.
Kiedy jesteśmy w parku, spacerujemy po nim i jesteśmy, czy widzimy pozostałości po dawnym klasztorze, po dawnym pałacu, które teraz zostały odnowione, odbudowane, to przez ten park przepływa rzeka, która określa także nazwę tego miejsca i jest jakby dwoistością i nazwą rzeki, i nazwą miejscowości. Czym Ruda, która płynie, jest dla historii właśnie tego miejsca? I chciałem się tu jakby prosić Pana o wyjaśnienie też układu stawów, które po części z tej rzeki były zapełniane, bo one z kolei pozwalały na budowę tego, co ktoś przyjeżdżający do Rud może zobaczyć w formie takiej symbolicznej rekonstrukcji koło parkingu, czyli dawnych młynów i zabudowań gospodarczych.
Tak, rzeka Ruda, no tutaj sama nazwa nam wskazuje, że w XVII wieku odkryto również tutaj liczne połacie rudy żelaza, co się stało pewnym przyczynnikiem do wytopu ów żelaza, więc to prężnie też ekonomicznie, gospodarczo miejscowość na tym skorzystała. Cystersi główny ten prym wiedli. Liczne, jak Pan tutaj wspomniał, stawy były przyczyną również do w tej formie licznych również kół młyńskich, które były też do wytwarzania produktów, czyli jak dzisiaj byśmy określili w tej formie mąki, tak? Więc tutaj pod tym względem gospodarczo cystersi wiedli prym. O, tak bym to określił.